Gruntowna modernizacja dworu Orpiszewskich w Kłóbce dobiegła końca. Trwający kilka lat remont, który pochłonął około 5 milionów złotych, pozwolił odtworzyć w tym miejscu ducha epoki.
Serce mi podpowiadało, że po pierwsze trzeba odrestaurować to piękne miejsce, a po drugie myślę, że Kujawy przemawiają same sobą takim bogactwem kultury, polskiej kultury, że dzisiaj rozumiany patriotyzm mi osobiście wręcz nakazywał, żeby to miejsce przywrócić wspólnie z radnymi, wszystkimi mieszkańcami regionu, współczesności, ale przede wszystkim przyszłości. To miejsce będzie mówić o historii, ale wyznacza na długie lata kierunki rozwoju Kujaw, naszego regionu, całej Polski.
Obiekt jest wyjątkowy na terenie całego województwa. Pierwszy obiekt, gdzie mamy prawdziwą ekspozycję sztuki dworskiej, jednocześnie połączoną ze skansenem, taki prawdziwy obraz wsi polskiej XIX i początku XX wieku. Obiekt znakomity także dlatego, że wiele pokoleń wielkich patriotów tutaj wzrastało, było związanych z tym miejscem. Pięknie, że udało się to odnowić, pięknie, że udało się pozyskać także eksponaty, które bezpośrednio nawiązują do tej tradycji.
To, że udało się ten dworek odbudować i sprowadzić tutaj wiele eksponatów świadczących o naszej historii, to wysiłek wielu, wielu osób, przede wszystkim dyrektora muzeum pana Piotra Nowakowskiego, ale i marszałka Całbeckiego Piotr i Sławka Kopyścia, gdzie rzeczywiście tutaj ta determinacja była. Ja przed chwilą mówiłam, że podziwiam szczególnie pana dyrektora, który z taką determinacją w 2009 roku, kiedy tu były chaszcze, pokrzywy, mówił o tym, jak ten dworek ma wyglądać i rzeczywiście wygląda przepięknie.
Remont obiektu był ogromnym wyzwaniem dla Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej, które dzięki tej inwestycji wzbogaciło swoją ofertę o obszar kultury ziemiańskiej, co stanowi doskonałe uzupełnienie parku etnograficznego w Kłóbce. Funkcje i wyposażenie poszczególnych pomieszczeń odtworzono zgodnie z przekazami historycznymi, w tym informacjami od ostatnich przed wojną właścicieli dworu.
Budowa to jest jedna rzecz, druga rzecz no to jest urządzenie muzeum wnętrz. Wnętrz, które oparte są na autentycznych eksponatach. Pomieszczenia mają swoje dawne funkcje, dawne wyposażenie. Nie tyle z dworów w Kłóbce, co też z okolicznych dworów ziemiańskich, które no po latach, jakie minęły od zakończenia II wojny światowej, wróciły w końcu na swoje dawne miejsce.
Chciałam pokazać patriotyzm, chciałam pokazać religijność, takie zaangażowanie się w pracę, zainteresowania artystyczne. I myślę, że wszystko to po przejrzeniu Tych wnętrz będzie dla widzów czytelne. Pomieszczenia nie tylko, że pokazują funkcje, czyli jest hol, gabinet, jadalnia, sypialnie, salon, salonik, ale też każdy z nich ma dodany charakter.
Gmina Lubień Kujawski, na której terenie leży odnowiony pałac, liczy, że obiekt, który jest niewątpliwą atrakcją, przyciągnie na ten teren wielu turystów.
Jest to takie szczególne miejsce, myślę, że będzie to taka perła Kujaw, do której będą przyjeżdżały tysiące osób rocznie, aby zwiedzać i podziwiać to miejsce. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, aby ten obiekt mógł wyglądać tak, jak wygląda.
W piętrowym dworze pałacowym zorganizowano wystawę twórczości malarskiej mieszkanki dworu Marii z Wodzińskich-Orpiszewskiej, narzeczonej Fryderyka Chopina. Ogółem we dworze udostępniono 20 pomieszczeń o łącznej powierzchni ponad 500 m2.